Księga Kapłańska, zwana także Księgą Lewitów lub Lewiticus, to trzecia księga Biblii. Skupia się głównie na przepisach dotyczących kultu religijnego, rytuałów w Izraelu. Księga ta obejmuje zasady składania ofiar, czystości ceremonialnej oraz różne nakazy i zakazy dotyczące codziennego życia. Jednym z głównych tematów jest ustanowienie kapłaństwa Aaronowego, z Aaronem i jego synami jako kapłanami. Opisane są również szczegóły różnych ofiar, takich jak ofiary ze zwierząt, ofiary pokarmowe i ofiary okolicznościowe. Księga Lewiticus nakłada surowe przepisy dotyczące czystości, zdrowia i moralności. Przepisy te miały utrzymać Izraelitów w świętości, oddzielając ich od innych narodów. Mimo że tematyka jest głównie prawna i rytualna, księga przekazuje ważne przesłanie o świętości Boga i jego oczekiwaniach wobec ludzi.